Dobrze, następne pytanie. Tom 102 pyta, czy w Amibroker jest dostępny Heikin Ashi. Heikin Ashi nie jest techniką akurat, którą używam, natomiast nie jest bezpośrednio dostępny w AmiBrokerze w standardowej instalacji, ale z tego, co czytałem, zmodyfikowane Open i Close, w zasadzie zmodyfikowany wykres świecowy. Bieżąca świeca Open i Close ma wyliczane na podstawie poprzedniej świecy. Jest inne kolorowanie świec, one są chyba trzykolorowe z tego, co widziałem, trochę jak w kopercie Eldera. Natomiast same te zasady są na tyle proste, że stworzenie Heikin Ashi w AmiBrokerze zajęłoby naprawdę parę minut. Także nie jest dostępny, ale jest do uzyskania.